Grudzień 2024 roku to 100 zł dla każdego kierowcy trolejbusu mniej. Powód: za dużo prądu zużytego podczas wykonywania kursów. MPK Lublin obcina premię wszystkim kierowcom trolejbusów, bo za dużo prądu poszło. Na co oni liczyli, że te trolejbusy będą jeździły na powietrze i dobre chęci? To już nawet nie jest januszostwo, tylko czysta pogarda dla ludzi, którzy i tak już zapier… za śmieszne pieniądze. I to nie pierwszy raz, kiedy MPK robi takie akcje. Już za czasów PRL ktoś miał genialne pomysły, żeby karać kierowców za zużycie paliwa, a teraz powtarzają to samo z prądem. Ludzie naprawdę już mają dość. A Żuczek udaje, że nic się nie dzieje i ocenia lubelską pseudokomunikację miejską na czwórkę z plusem. Bo przecież pseudokomunikacja jest dostosowywana do potrzeb mieszkańców. A potem pojawia się narracja, nie mamy kierowców, musimy ograniczać kursy. Ludzie nie są debilami i widzą, jak pasażerowie i kierowcy dostają po tyłku, a jedyni, którzy się śmieją, to urzędasy i patodeweloperka czekająca na wykończenie komunikacji jak sępy na padlinę. Śmiesznie to brzmi w kontekście tego, że jeszcze nie tak dawno szukano nowych pracowników. Ludzie czekają na autobusy po 40 minut, przesiadki nie pasują, a jak coś podjeżdża, to ledwo się toczy, bo to 20-letni złom. To rzeczywistość największego polskiego miasta położonego na wschód od linii Wisły.